Dzień dobry, dzień dobry moi kochani, witamy się znowu w Kiku. Jeżeli jesteście tutaj nowi, to pamiętajcie o subskrypcji, lajkowaniu, komentowaniu. I co jeszcze chciałam powiedzieć? A, już wiem, poczekajcie, tylko Wam powiem, ile kosztuje ten garnuszek. I jest on w cenie 120 zł. Ja wiem, że dużo, ale nie mam tych garnków ani jednego, ale wyglądają na porządne. Ale oczywiście zawsze pewnie ktoś tutaj ma coś z tych rzeczy i napisze w komentarzu. Pamiętajcie, czytajcie komentarze, bo tam dużo osób pisze opinie o różnych rzeczach, więc zaglądajcie też niżej. Ok, następna rzecz to jest za 60 zł patelnia i ona jest, możecie sobie zrobić komplet, zobaczcie. Co my tutaj jeszcze mamy? Zaraz zerkniemy. Poczekajcie, musiałam się wyłączyć, bo tutaj była jakaś awantura. Ale już okej, ta pani sobie poszła. <laughs> Powiem wam, że normalnie aż się wystraszyłam. Tu mamy następny garnuszek, w sumie taki rondelek i on kosztuje 40 zł. Zobaczcie, naprawdę fajny komplet sobie można zrobić, tylko jeszcze zobaczymy, czy ktoś ma jakąś opinię o tych garnuszkach. 4 dychy kosztuje taki. Poczekajcie, to może tamten 6 dych kosztował, bo tak niewyraźnie są te ceny nabite. Teraz tutaj w tym to były wyraźnie, ale tutaj to masakra jakaś. Ten kosztuje 75, to tamten chyba rondel 60, nie 40. Dobra, a tutaj z tych ten kosztuje 4 dychy. Pamiętam kiedyś moja mama w Niemczech sobie jeszcze kupiła takie srebrne garki i wiecie co? To było naprawdę ho, ho, ho 20 ze 30 lat temu i powiem wam, że ona jeszcze te garnki ma. Dobra, 75 zł kosztuje taka patelnia i to jest taki troszeczkę jakby wok, ale ona nie jest aż bardzo taka głęboka, ale bardzo ciężka i wygląda również na porządną. Dobrze, przejdziemy sobie dalej, zobaczymy, co tutaj jest ciekawego. A jeszcze chciałam Wam coś powiedzieć, jeżeli nie byliście wczoraj na moim kanale, to wrzuciłam vloga, na końcu będzie miniaturka tego filmu, więc zostańcie do końca. Zobaczcie, jaki cudowny, za 15 zł można kupić durszlaczek, taki mały. Tu mamy miskę za dychę, taką srebrną. Te miski też są naprawdę bardzo fajne, bo już widziałam u znajomej, jakie używa i też była zadowolona naprawdę. Tu mamy taki siatkowany koszyk i on jest za 25 zł. I ten koszyk jest w kolorze szarym i zobaczcie, tu jest jeszcze w kolorze białym. A te sitka są świetne dla osób, jak jest po prostu was mało, tak? Jedna osoba czy dwie w domu, no to takie siteczko wystarczy na przykład do makaronu. Dwie dyszki kosztuje taki garnek.
Garnek, taki rondelek do rozpuszczenia jakiejś czekolady pewnie albo jakiegoś masła na przykład do ciasta. A jak chcecie normalnych rozmiarów sitko, czyli durszlak, czy jeszcze inaczej cedzak, jak tam u Was w Waszym rejonie się na to mówi, to ten kosztuje 20 zł. I powiem Wam, że ciekawa jestem, czy on nadaje się do zmywary, czy bez problemu, czy nie rdzewieje. Jeżeli ktoś ma, to proszę o opinię. Dobra, jeżeli komuś zbiła się na przykład pokrywka do gara, to macie tutaj takie pokrywki. Ta kosztuje 20 zł, na przykład ta duża do takiego dużego garnka kosztuje 30. Naprawdę jest ich sporo, więc tylko po prostu grzebać w tych koszach. Dobra, tutaj mamy chyba to coś mi się przypomina, że coś takiego kiedyś było w... Słuchajcie, dyszkę to kosztuje. I to jest filtr do kawy, chyba do ekspresu. Filtr do kawy, dobra, okej. Jak ktoś będzie chciał po prostu to kupić, to sobie to kupi, będzie wiedział, do czego to jest. Next. Dyszkę kosztuje coś takiego i powiem Wam, że uwielbiałam kroić, bo ja to tak namiętnie tym kroiłam jabłka, że po prostu aż <laughs> pękło mi, aż mi pękło, ale to jest po prostu cudowna rzecz. Przy dzieciakach, jak macie małe na przykład, no to po prostu tylko myjecie jabłuszko, ciach, pyk, przekrojone na kilka kawałków i dzieciaki sobie wcinają ze smakiem. Tu mamy zadyszkę, takie fajne puszki. Jejku, zabrakło mi tego <laughs> słowa, zobaczcie. Tu mamy taką normalnych rozmiarów puchę i ona jest za 15 zł, a tam macie takie cieniutkie. Jak chcecie sobie wsypać, nie wiem jakie rzeczy, no jakichś takich, nie wiem, można też kawę czy coś wsypać bez problemu. Tu macie za 12 zł taką kwadratową, więc są kwadratowe, okrągłe, takie normalne, no i takie właśnie cienkie, jak Wam pokazywałam na początku. Jejku, dzisiaj coś nie nadążam normalnie z tym opowiadaniem tego wszystkiego. Bym chciała tak ładnie wszystko opisać, każdą jedną rzecz, a po prostu tutaj nie nadążam z tym wszystkim. Dobrze, przechodzimy tutaj i tutaj zobaczymy, co my tutaj mamy. Tu mamy takie małe paterki, jakby ktoś chciał taki malutki torcik albo ktoś zaprasza gości i nie chce kłaść dużo ciasta, to tu za 25 zł mamy takie małe paterki. Mamy takie małe paterki i tu są takie miski. Pamiętacie, w Pepco też są takie miski, takie ja się śmieję, że wyglądają, jakby były troszeczkę takie niedowycierane. <laughs> I ta kosztuje 3 dychy i ona jest dosyć spora, zobaczcie. No i można, wiadomo, że sobie coś tutaj, jakąś sałatkę wymieszać też fajnie. To będzie się prezentować. Dobrze.
Oczywiście bardzo dużo butelek, jeżeli robicie jakieś nalewki, jakieś soki na zimę, to jest bardzo dużo butelek. Możecie sobie tutaj przyjść i zakupić. Wiem, że są też w Tedim, ale w Tedim są chyba wyższe ceny. Kieliszki i taki kieliszek kosztuje, uno momento, zaraz ja tu znajdę cenę, 15 zł. 15 zł i są też do tego szklanki, ale oczywiście jedna w drugą jest wsadzona i wolę tego nie wyciągać, żeby nie ryzykować, chyba że ktoś będzie bardzo chciał, no to po prostu następnym razem jak będę, to najpierw sobie wyciągnę, a później nagram. Zobaczcie, co tutaj jest, to jest po prostu hit. One są na żywo tak piękne, te słoiki, i ten słoik jest za 15 zł. I on jest, jak widzicie, w kolorze żółtym. Tu mamy taki szary, jakby z czernią, a tu jest jeszcze różowy, więc można sobie kupić też fajnie będzie to wyglądało, jak postawicie sobie gdzieś na blacie taki słoik z jakimiś, nie wiem, orzechami, makaronami, z czym tam lubicie. Tutaj jest za 25 zł i tu są już takie chyba bardziej typowo do szuflady, myślę, czy gdzieś do szafki schować jakąś mąkę. Wyżej macie na półeczce mniejsze rozmiary. No. Przechodzimy dalej. Dalej mamy tutaj takiego listka srebrnego. Zobaczcie. Moje kochane dziewczyny, które lubią srebro. Proszę bardzo, macie tutaj liścia monstery. Liść monstery srebrny do dekoracji i ten listek jest za dyszkę. Home Deco. Dobra, ale oczywiście ja sroka widzę, że jest również w moim kolorze. Zobaczcie, jest również w złotym, więc ktoś, kto lubi złoto, to te listki też są w kolorze złotym. Dobra, a jak ktoś nie lubi złotych, srebrnych, to może mieć tutaj filcowe, one też pięknie wyglądają, 10 zł kosztują. Zobaczcie, jak ładnie. Ciach pych, jakieś motylki, jakieś dmuchańce. Matko, ile tego tutaj jest, ale dobra, idziemy dalej, idziemy dalej. Są również makramy w Kiku i już Wam pokażę, tylko oczywiście tutaj jest schowana. Kosztuje 60 zł, ale to jest jakby, czy to jest jakaś półka? 30 na 100 cm. Trzeba by było rozłożyć. Wow, jaka ładna taca. Zobaczcie. Ale piękna, bardzo fajnie to wygląda. O, myślałam, że ona zostanie na swoim miejscu. Proszę bardzo. I kosztuje 30 zł, ale świetna, naprawdę. I dosyć duża, jak ktoś potrzebuje dużej, to jest naprawdę spora. No i tu są takie dekoracje, zobaczcie, możecie sobie też powiesić gdzieś na drzwi wejściowe, czy gdzieś położyć na stole, w środek wsadzić na przykład świeczuchę, też będzie fajnie to wyglądało, 45 zł kosztuje. A jak chcecie takie coś taniej, to po prostu kupcie sobie kółeczko styropianowe i dodatkowo pióra i sobie poprzyklejajcie i też będziecie mieli taką dekorację. 6 dyszek kosztują tamte lustra, 3 sztuki. Dobrze.
Wędrujemy dalej. Te kuleczki chyba Wam ostatnio pokazywałam, nie jestem pewna, ale chyba tak. Przechodzimy dalej. Muszę Wam pokazać trochę zieleninki, bo nie było. Dawno, to Wam trochę pokażę. Oczywiście te rzeczy, które wjechały. No i muszę Wam to pokazać, bo ostatnio Wam nie pokazałam. Dziewczyny moje i chłopaki. Świąteczne kubeczki, proszę bardzo. Takie duże, możecie sobie nawet tutaj zupy nalać i zjeść, jak ktoś lubi. I ten kubek kosztuje ile? 15 zł. Więc takie kubeczki macie za 15 zł. Tutaj są jeszcze inne wzorki. Na razie w Kiku ze świątecznych, bożonarodzeniowych rzeczy to tylko tyle, <laughs> ale czekajcie, bo to już niedługo we wrześniu ma być wystawione, bo już dziewczyny mają towar, ale na razie lecimy z tym. 25 zł kulki bukszpanowe. Proszę bardzo, tu jest taka mała, ale jakby ktoś chciał, to tu są jeszcze duże i duża kosztuje 120 zł. Proszę bardzo, 120 zł, ale jest naprawdę duża. Ja mam dużą rękę, dużą dłoń, więc kula jest naprawdę spora. No i tutaj ta zieleninka już była wcześniej pokazywana, więc nie będę tego powtarzała. Ja z tego miejsca zapraszam Was do vloga. Pamiętajcie, zostawcie również we vlogu coś po sobie w komentarzu, będzie mi bardzo, bardzo miło. A dzisiaj ja już Wam dziękuję, życzę Wam miłego dnia, trzymajcie się, cześć.